Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki materiał krótki, ale będę mówił ogólnikowo na temat pewnych rzeczy, bo nie mogę ich nazwać niestety po imieniu. Jak w tytule widzieliście filmu, sprawdzenie samochodu po numerach VIN. Oczywiście mam tutaj takie konkretne sprawdzenie, takie jak to zawsze robimy przed oględzinami, czyli mamy pełen wydruk z historii serwisowej samochodów, w którym się znajdują wpisy przede wszystkim dat, wizyt, przebiegów. Oczywiście jeżeli auto jeździło do ASO i ma taką historię, tak? Oraz wszelkich innych rzeczy związanych z tym samochodem. Co nam da VIN? Nie mówię tu o jakichś tam amatorskich stronkach, płatnych raportach, bo to jest wiadomo, o co chodzi. Mówię tu o takim rzetelnym, konkretnym wykazie, wypisie. Każdy, co był z nami, wie, jak to wygląda, każdy, co dostał, to wie, o co chodzi. Co się dzieje? Od jakichś 2 miesięcy, dokładnie mówiąc od początku listopada do zeszłego tygodnia, 5 marek pojazdów, nie powiem jakich, ale 5 marek pojazdów całkowicie zablokowało możliwość sprawdzenia swojej marki pojazdu po numerze VIN. I <clears throat> nie chodzi tutaj o to, że nie sprawdzicie wy, bo wiadomo, jak to się odbywało, trzeba było być właścicielem danego pojazdu lub przez różne tam, wiadomo, kolegów, rączki, długie rączki i tak dalej, można było taką historię sprawdzić. To teraz wygląda to tak, że przykładowo pracownik, kolega, pracownik danej sekcji serwisowej ASO danej marki bierze samochód na serwis w celu wykonania tam jakichś czynności serwisowych, naprawczych i chce on jako pracownik wejść do bazy swoich danych tego samochodu, co tam było wcześniej robione i tak dalej, jakie miał wizyty, jakie interwały, to on jako pracownik serwisu nie widzi nic. Wyświetla się mu puste okienko i jest blokada, jest pusto. Nie chodzi o nas, że my to chcemy sprawdzić, tylko już sam pracownik danej marki nie sprawdzi nic. I tu jest problem, tak? Pytanie, to nie jest żadna awaria systemu, to jest blokada zamierzona i podobno blokada stała. No i robi się ciasno w tym momencie, robi się kupa, bo przykład zeszłego tygodnia do soboty, <clears throat> taką jedną markę żeśmy jeszcze zawsze sprawdzali, tak? Bardzo często ją sprawdzamy, a od soboty zeszłej, czyli to jest od <clears throat> 23, czyli to będzie od 18, tak? Od 19 grudnia tą markę też zablokowano. I nie jesteśmy w stanie nic sprawdzić, nawet byliśmy w salonie tej marki, właśnie szef tam, kierownik otworzył nam, mówi: popatrz, wpisujemy i podaj VIN taki, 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 pusto, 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 nie ma nic. Jako sami pracownicy nie są w stanie sprawdzić.
No i robi się kupa. Ponoć, że ma być dostępny jakiś ogólnodostępny cepik aut nawet za granicę, czyli coś, co jest u nas, tak? Ale po pierwsze, to jest tylko będzie znany do odczytu przebieg auta, które co roku jeździ na przegląd. Czyli jego przebieg przy badaniach technicznych, tak? I to ma być podobno, czy to będzie z Francji, czy z Niemiec, czy tam nie wiadomo skąd. No ale to jest tylko przebieg, przy jakim auto przyjechało na badania techniczne. I nic więcej, żadnych historii serwisowych, żadnych napraw, akcji, tak dalej. Druga sprawa, wiadomo jak to działa, tak? Normalni ludzie jadą, jeżdżą rok tyle, ile przyjeżdżą, jadą na przegląd, bach, podbicie, wyjeżdża. Są tacy, co jeżdżą, wiadomo jak i ile, jak dużo. Potem robią lifting i jadą na przegląd i widzicie to, co oni chcą, żebyście widzieli. No więc jest kupa. Druga sprawa, <clears throat> największy wał, jeżeli to wszyscy podchwycą, a już skoro my o tym wiemy, to ci, co się tym zajmują, to już wiedzą od dawna, będzie na autach młodszych, no jak najmłodszych, gdzie wyjeżdża auto z salonu, tak? I pierwszy przegląd ma po 3 latach. To będzie jedyna możliwość sprawdzenia czegokolwiek. Zaraz powiem wam dalszą rzecz. No i taki samochód ma przegląd na 3 lata, czyli on przez 3 lata nie pojedzie na przegląd. No i teraz, nie tak dawno, jak 2 tygodnie temu widziałem auto. Jest produkcja marzec 2018 i pierwszy przegląd ten samochód będzie miał w kwietniu 2021, czyli za 4 miesiące. Auto miało 167 tysięcy, jak go widziałem ostatnio, a już wiem, że jest gdzieś tam wystawione do sprzedaży, ktoś odkupił, bo to służbówka była, i wystawił to auto z przebiegiem 96 tysięcy. I teraz tak, po winie nie sprawdzicie nic. W cepiku, nawet jak dojdziecie do niemieckiego <clears throat> cepiku, on już będzie powiedzmy dostępny, nie sprawdzicie nic, bo to auto jeszcze nie było na pierwszym przeglądzie. A jak pojedziecie na pierwszy przegląd, no to będzie miało to tam 96 czy 7 tysięcy, czy tam 100 tysięcy, jak będzie w kwietniu przyszłego roku. No i robi się kupa. Druga sprawa, oczywiście można jeszcze sprawdzić, będąc już w samym samochodzie, <clears throat> mówię tu o elektronice, podpiąć się gdzie trzeba, ale przy takich nowych autach to dzisiaj już jest, to już nie są jakieś kolosalne kwoty, to jest, jak dobrze wiecie, parę stówek. Każdy da, zrobi lifting ECU poszczególnych podzespołów, no i wszędzie wyjdzie tyle, ile ma wyjść. Także nie wiem, dlaczego tak zrobili, czym to jest spowodowane, ale ostatnio dużo osób pisze, sprawdź mi to po winie, sprawdź mi to, czy jedziemy na oględziny, sprawdź mi to. I ja mówię, niestety się już nie da, bo akurat gdzieś tam te z tych 5 marek wyskoczyły po 2 samochody i mówię, niestety się nie da, bo jest blokada. Nie blokada dla nas, tylko blokada dla wszystkich, nawet dla pracowników serwisu. I to jest po prostu chore. Nie będziemy w stanie nic sprawdzić zdalnie po winie, tak? Nic. A tak jak mówię, te wszystkie cepiki to jest, no...
Śmiech na sali dla mnie. Tify, nie tify i takie tam pierdoły. Także <clears throat> nie wiem, czy to jest na jakiś dłuższy czas. Z tego, co się dowiedziałem, są to informacje niepotwierdzone, tak? Że to już tak będzie. Natomiast co do innych marek, to jest na razie 5, tak mówię, 5 jest bite marek zablokowanych do sprawdzenia powinien nawet przez pracowników tej marki, którzy pracują w serwisie, w salonie tej marki, dokładnie mówiąc tak ogólnikowo, ale tak muszę mówić. No to pytanie, co się stanie dalej z pozostałymi innymi markami, czy zrobią to samo i tak dalej, ale tak mówię, nie jest to przypadkowe działanie, jest to zamierzone z tego, co wiemy i ma to tak już zostać. Także niestety jak jechaliśmy bogaci o wiedzę lub nie jechaliśmy po coś, bo mieliśmy już czarno na białym wydruki, prawda? Wielostronicowe, że auto miało tyle i tyle i czasami było ok, czasami widać było, że auto tam miało jakiś przebieg, nagle pach, 70 tysięcy do tyłu i znowu nadpisy i tak dalej. Za chwilę znowu pach, 50 tysięcy do tyłu i znowu nadpisy. No to już była dyskwalifikacja pojazdu już bez wychodzenia z domu, tak? A teraz jest kupa. I będzie kupa i nie sprawdzimy tego nigdzie, tak? A tak jak mówię, trzeba będzie uważać szczególnie na nowe samochody, ponieważ na nich będzie największy wał, bo te auta mają pierwsze dwa przeglądy bardzo dalekie, tak? To jest co 3 lata, co 2 lata, mówię tutaj o przeglądach, badaniach technicznych pojazdu. No i każdy wiedząc o tym będzie sobie robił lifting, bo każdy wie, że powinien nic nie sprawdzić, się nic nie dowiecie. ECU pójdzie w lifting tak samo, a na przeglądzie wyjdzie to, co chcą, żebyście wiedzieli. Także jest paru takich nam znanych osób, co jeżdżą rocznie setkę i jadą lifting i jadą na przegląd i wychodzi, że zrobili 30. I teraz tak to będzie. I zacznie się wał na wale, wał na wale. Także nie wiem, po co to jest zrobione, dlaczego nie ma tego dostępu. W ogóle to jest chore, bo do tej pory ten dostęp był utrudniony, prawda? Trzeba było nieźle pokombinować, żeby coś takiego zdobyć. Zresztą sami wiecie, nie będę o tym mówił oficjalnie, bo wiadomo, o co chodzi. A teraz to już jest tak, że nawet jako wy, jako właściciele przyjedziecie i serwisant, jako serwisant z tej marki auta będzie chciał coś sprawdzić, to on nawet nie sprawdzi. I tak to wygląda. Niestety i tak to wygląda i jest, słuchajcie, kupa. Także tyle wam chciałem powiedzieć. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale generalnie cóż, wesołych świąt, ale to Wigilia, podobno. I tyle. Wszystkiego najlepszego z mojej strony. Trzymajcie się. Hej, hej.